Cześć, witajcie na moim kanale. E, chciałbym dzisiaj Wam powiedzieć, co tutaj się u mnie troszeczkę pozmieniało w zbiorniku oraz o mojej e, filtracji, jaką tutaj stosuję. E, przepraszam Was od razu za to, że troszeczkę jest, będzie obraz ciemniejszy, ale nagrywam w dzień, bo wieczorami ostatnio nie mam czasu, także musiałem troszeczkę e, przyciemnić, żeby e, po prostu się światło nie odbijało, żeby było cokolwiek widać. E, jak widzicie, tak od razu na starcie, na szybkiego, większość roślin, która miałem tutaj w zbiorniku, wyleciała. Zmieniłem troszeczkę aranżację, zostały tylko korzenie, plus anubiasy i mech oraz tam jeden echinodorus w środku. Dlaczego? Ponieważ łatwiej mi jest teraz utrzymać czystość w zbiorniku, o wiele łatwiej także jest obserwować paletki. Paletki mają więcej teraz miejsca do pływania, co mnie też bardzo cieszy. Ryby zrobiły się takie bardziej żywe. Mają przez to troszeczkę mniej kryjówek, ale to też w gruncie rzeczy o to chodzi. Jak widzicie, po środku tutaj jeden turkus przeszedł też dość poważne leczenie. No, miał robaki i widzę, że od mniej więcej czterech dni już sobie fajnie pływa z resztką paletek, pobiera pokarm, także mam nadzieję, że, że będzie wszystko ok. Reszta paletek odpukać na razie, wszystko sobie ładnie rośnie, rybki naprawdę już niektóre dość znacznie podrosły. I słuchajcie, za filtrację, którą tutaj mam, odpowiadają dwa kubełki, dwa razy Aquanova N C F tysiąc pięćset, jeden zrobiony jako typowy biolog, drugi zrobiony jako mechanik z małą częścią biologii. Dlaczego nie używam tutaj teraz tego J B L-a? Ponieważ on się mi rozszczelnił. Próbowałem go naprawić, wymieniałem uszczelki pod głowicą, doszczelniałem wszystko i on dalej cieknie. Także stwierdziłem, że jeżeli mam mieć więcej problemów z tym filtrem, to przy paletkach nie będę ryzykował. Albo go kiedyś może naprawię, albo go po prostu wywalę, czy sprzedam tam na sztuki. Słuchajcie, za filtrację biologiczną odpowiada mi Matrix. Mam go tutaj trzy i pół litra bodajże, jeśli się nie mylę. Jest dwa i pół litra w kubełku biologicznym i tam chyba litr jest włożony, czy, czy pół litra w tym kubełku, który jest mechanikiem. I słuchajcie, do tego jest jeszcze litr takiej najzwyklejszej chińskiej ceramiki, która była w zestawie, zawsze coś, coś tam pomoże. Nie używam teraz żadnych absorberów czy żadnych krystalizatorów wody. Chciałem po prostu zrobić akwarium dość takie proste, czyli bez zbędnych, że tak powiem, nakładów. I po prostu chciałem zobaczyć, czy dalej będzie tak prosto utrzymać w miarę sensowne parametry wody bez na przykład używania Purigenu. No woda nie jest może aż tak kryształowa, ale z drugiej strony chodzi mi też o to, żeby troszeczkę była lekko zabarwiona, ponieważ lubię taki delikatny kolor herbaty, szczególnie w, przy rybach, które pochodzą naturalnie po prostu z Ameryki Południowej. A więc tak, lecimy dalej z filtracją. Drugi kubełek wyposażony w gąbki i, i watę, także jest to typowy, typowy mechanik. Czyszczę go po prostu tam raz na, ja wiem, no na półtora, na dwa miesiące, czyściłem go dopiero raz. Po prostu jak widziałem, że ten przepływ delikatnie spadł. I tam znajduje się też właśnie ten jeszcze wspomniany Matrix. Tak go po prostu włożyłem, bo tam już w tym drugim nie było miejsca. Gąbki od grubo do drobnoziarnistych. Przy okazji też pełnią rolę siedliska dla bakterii, także zawsze się coś tam osadza, ale głównym właśnie źródłem filtracji biologicznej jest ten Matrix. Używam też na jednym z kubełków, na tym biologicznym prefiltra, tego H W. Jest też filmik na moim kanale, także możecie go sobie tam obejrzeć. Dlaczego go używam? Z prostego powodu, żeby nie otwierać tego filtra, który jest odpowiedzialny za, w głównej mierze za filtrację biologiczną. Zastosowałem prefiltr, tam znajdują się oryginalne gąbki plus trochę waty, także to w zupełności wystarcza. Czyszczę go tam na raz na dwa tygodnie. Prze, prze, po prostu przepłukam gąbki i wymienię watę na nową. I tak naprawdę to zapewnia dobrą filtrację w moim zbiorniku. Do tego jako cyrkulację robi Jebao R W osiem, jest ustawiony na trzeci bieg, tam chyba z ośmiu możliwych i to nie wiem, czy jest nie może troszeczkę za mocno, no ale na razie nie widzę jakiegoś mega zawirowania, czy żeby paletki miały problem, także podejrzewam, że tak go sobie zostawię. Do tego za filtrację jeszcze wiadomo, bardzo ważną rzecz jest napowietrzanie wody, także dwa jakieś tam zwykłe napowietrzacze, to jest bodajże chyba z Aquaela, jakieś tam do nie, stu pięćdziesięciu litrów czy coś takiego, także sobie dwa chodzą. Ogólnie no, nie jestem zwolennikiem stosowania tych wszystkich napowietrzaczy i tak dalej, ale no, przy paletkach, jak wiecie, duża temperatura wody, dlatego wolę po prostu dmuchać na zimne i żeby ten zapas tlenu w tej wodzie był. Chociaż filtry i falowniki, i falownik, przepraszam, i tak tutaj rusza taflą wody, także ta woda i tak się natlenia, no ale tam dwa te napowietrzacze to jest razem pięć watów, także niech sobie chodzą, to tam dużego rachunku za prąd nie wyjdzie. Słuchajcie, będę tutaj zmieniał filtrację. Mianowicie chciałem tutaj założyć filtr, jakiś taki mały filtr kasetowy, chociaż tylko po to, żeby tam znajdowała się biologia, żeby jeden kubełek odłączyć. Przy okazji schowam tam grzałki. Z bardzo prostego powodu. Nie będzie po prostu widać wszystkich rur i sprzętu, to jest raz, a dwa, no zużycie prądu, jeżeli filtr, który tam podłączę, będzie tam ciągnął w okolicy dziesięciu watów, czy tam nawet niecałych dziesięciu watów, a ten kubełek ciągnie dwadzieścia, no to wiecie, dziesięć watów razy tam miesiąc, no to troszeczkę się do tego więcej uzbiera, a mechanicznie może zostawię tego jednego kubełka, albo zobaczymy, jak to w ogóle się będzie wszystko kręciło. Także o, raczej stawiam tutaj na proste rozwiązania, a nie kombinowanie jak w Tanganice. Być może dołożę tutaj jeszcze hydroponiki, jeszcze się cały czas nad tym, nad tym wszystkim zastanawiam, zobaczymy, to wyjdzie, to wyjdzie w praniu. Jeszcze taka moja uwaga odnośnie właśnie tej filtracji mechanicznej. No jeżeli macie te paletki, no to, no to słuchajcie ludzi, którzy mówią, że trzymanie na czystym szkle albo na małym, na małej ilości piasku jest dobre. Rzeczywiście o wiele łatwiej się to czyści. Paletki dość dużo jedzą, ja tu naprawdę staram się je karmić pięć, sześć <laughs> nawet razy dziennie. Dostają sporo mrożonek plus suchego, dlatego one naprawdę dość szybko rosną, ale też, też czasami sporo wydalają. Także o i jak mamy mniej jakichś dekoracji, roślin i tak dalej, tym prościej jest to nam usunąć, dlatego pousuwałem też te rośliny, zostawiłem same korzenie. Przy okazji fajnie to wygląda, palety mają się gdzie wypływać i powiem Wam szczerze, że akurat ten zabieg wyszedł na plus. E, aczkolwiek wizualnie na pewno bardziej mi się podobało z roślinami, e, ale teraz też nie jest źle, poza tym jest bardziej funkcjonalnie. Także sami widzicie, że nie ma tutaj e, żadnych cudów, nic trudnego. E, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to walcie śmiało w komentarzach. Postaram się ponagrywać jeszcze troszeczkę więcej tych filmików, ale no, czas mi ostatnio, e, ostatnio nie pozwala, chociaż bardzo bym <laughs> chciał, no ale niestety no, nie rozdwoję się. Dobra, e, myślę, że to chyba będzie na tyle. Tak jak już mówiłem, będziecie chcieli jakieś więcej pytania czy coś, to odpowiem albo dogram filmiku. Dzięki za tę subskrypcję, że ktoś to w ogóle ogląda. Możecie tam polecić, polajkować. E, będzie mi bardzo miło. Trzymajcie się.